Przyjechali dzisiaj, mówisz? Słuchaj, wczoraj przyjechał goniec specjalnie do mnie i mówi, pani to podpisze jakiś dokument. No i zaraz telefon był z urzędu. Proszę pani, żeby było wszystko formalnie, druk już pani Jagodziński wysłał, żeby pani to wszystko ma w
W sensie tego zgłoszenia.
Tak, i proszę przyjechać żeby wszystko podpisać. Grzesiu, daj mi te dokumenty. Grzesiu, daj te dokumenty. Daj te to o ten strajk. Dobra, w samochód jedziemy, powypełniałam wszystko. Ona wzięła, pani poczeka chwilę, ja muszę do burmistrza. A tam napisałam, że będziemy chodzić po pasach, nie? Niestety my się nie możemy zgodzić. Dlaczego? No bo napisaliście, że będziecie chodzić po pasach. Proszę pani, jak my byśmy chcieli postać przy szkole, to my byśmy się pani o zgodę nie pytali, nie?
No tak.
Ja mówię, wiadomo, że nam nie pozwolicie. Słuchaj, ja tylko powiedziałam, my waszej zgody, mówię, szanowna pani, tu mi powiedział, nie ma nic takiego, że po pasach nie można chodzić. Absolutnie. I to jest już druk taki już fachowy, taki, który musiałam złożyć ze zdjęciem, żeby oni...
A, specjalny.
No Ania, ty jesteś mądra dziewczyna, czy tata, czy tata.
I oni
Dajcie.
Czytajcie głośno.
wszystko. I oni powiedzieli, że nie zgodzą się, bo będziemy chodzić. A ja mówię, a jak mamy na siebie zwrócić uwagę? Proszę pani, no jak? Najpierw, a to według prawa. Prawo to najpierw niech przestrzegają władze. Jak nas olali przez tyle czasu, jak nie odpisują na pisma, najpierw by ich trzeba było wziąć. Z tych wezwań nie będzie nic tam. Nawet to zastraszyć.
No pewnie, że no chodzi tylko o to, żeby zastraszyć, zniechęcić.
Utopić po prostu i koniec.
To nie jest, to jest tylko, jeśli nawet to tylko będzie nagana jako wykroczenie, to nie jest żadne przestępstwo.
No ale to mnie właśnie sugerowała, ale wie pani, że ja mówię, bo proszę mnie pozwać do sądu, ja się w sądzie wytłumaczę.
A
To ona mówi, będzie pani już karana sądownie.
jak ja...
Ja mówię, bardzo proszę.
Aha, nie, głupia, i dlaczego do mnie tak nie powiedziała?
Głupia. Ja mówię, to jest no tak, no ale ja nie chciałam z tym gadać.
Ja mówię, to są pisma, na które mówię, nie odpisuję, miałam wszystkie. To są pisma, na które władza nie odpisuje.
A pani mi da do skserowania? Ja mówię, nie, do wglądu. Chcę, mówię, ja pokażę w sądzie. I mówię, tych ludzi niech pani nie straszy, bo wy się przygotujecie, jak ja wam dam.
Tak jest.
Mówię, tych ludzi, mówię, nie przestraszycie, to komuna, mówię, stara. A będzie sprawa w sądzie grodzkim, ona mówi, no jak będzie, to tu, jak będzie.
Tak, tak, taka sama, tak, jak będzie.
Jak będzie. Ja mówię, proszę pani.
Ale Ania, to jest, widzisz, skutek jednak odnieśli, bo ile czasów nie...
Oczywiście, oczywiście.
I o to chodziło.
I znowu będą robić z Ossowem, co im się podoba.
Tak jest.
Oczywiście, że tak. Dlatego ja bym dzisiaj tu chodziła.
Ja też bym chodziła.
I ja bym chodziła.
I chodzimy.
I jak chcecie, ja bym chodziła.
Zaraz idziemy.
Jest napisane od 17 do 20 i
Bo wiesz,
Tak.
chodzimy.
jest, Ania, wiesz co będzie teraz w dziennikach? Ossów się poddał, znowu się nie poddał.
Właśnie o to chodzi.
Tak będzie, tak.
Ale dacie mi coś powiedzieć, jak ja byłam na policji, ja zeznawałam, to ona mi sama powiedziała, że jeżeli się teraz poddacie, to będzie koniec. I powiedziała, proszę panią,
Proste, i zrobią wszystko.
Pośmiewisko.
najlepiej to jak będziecie mieli na piśmie, takie jak ty, skserowane, no
No kuźwa, odręcznie,
Płynęło.
kuźwa, to co ja rozdawałam,
zobacz, to mam, wszystko jest,
Tak.
to właśnie na tym.
kuźwa.
Nie ma co, tylko idziemy.
Tu jest raz i na komendę drugi raz.
No pewnie, że tak.
Idziemy na pasy, chodź.
Czytałaś to, Ewa?
No ja wiem, że składałaś.
No, składałam, jest i na komendzie raz.
Ja nie przyjadą, to już zajdę
Ale to tak i to kto daje zezwolenie, Ania, na chodzenie po pasach?
Posłuchaj, w internecie jest tak, że oficjalnie musisz mieć zezwolenie, ale ludzie się wypowiadają, że nikt ci nie pozwoli protestować.
No właśnie chciałam powiedzieć, że zgłoszone jest.
Wiadomo, że ważne, żebyś złożyła. Tak. Nikt ci, no przecież ci nie powiedział, protestujcie sobie.
Tak sobie, no ja właśnie też byłam zdziwiona, że zezwolenie.
No przecież to jest ich ośmieszanie ich.
No ale mnie widzisz, ale mnie wczoraj powiedziała inaczej. Musicie mieć zgodę z urzędu.
Ale kiedy by dali zgodę, Hania? No przecież by nie dali zgody. No jakby ci dali zgodę? Tak. Oni się będą, zastraszyliśmy, nie chodzą więcej.
O, zobacz, ile ludzi przyjechało.
Słuchajcie,
Idziemy na pasy.
No jeszcze dojdą, dojadą.
jak chociaż ja mówię godzinę czy pół godziny pokazać, że się nie boimy.
Równiutkim krokiem dookoła.
Tak jest.
Na razie zdjęć nikogo nie ma zresztą.
Ale słuchajcie,
Ciężarówki nie jeżdżą.
A my zdjęcia.
Ale pani nie da, nie?
Co?
Władzy, nie.
Ale nie ma co składać.
Pan
Chodźcie, idziemy?
Już, skoro już jesteśmy.
No niech już będzie, no to bierzemy i chociaż
Nie,
Niech szmaty zakładają.
pół godziny pochodźmy, no proste, pierwsza miesiąc.
Chodźcie, już idziemy.
Pokażmy, że się nie boimy już.
No właśnie, czego się boicie?
Koniec, kropka.
Ja zapłacę. A ja zapłacę.
Słuchajcie, mam prośbę, żeby tą panią puścić, bo ona jedzie do chorej osoby z zastrzykiem.
Ale dlaczego?
Bo jadę z dzieckiem, mam...
Dobrze, proszę pana, pan dzwoni na policję, mamy legalnie, chce pan zobaczyć papiery?
Ale mnie nie interesują te papiery.
Nie? To my pana też nie interesujemy, czy będzie pan jedzie.
Ale proszę pana, my po to chodzimy, żeby pan nie przyjechał. Ja nie rozumiem, o co chodzi.
Tak.
No bo
Weź tego, możesz numer złapać?
Ale proszę pana, proszę po kobiecie nie jeździć, na policję zadzwonię.
Wezmę.
Po kobiecie się nie jeździ.
Tu dzieci proszę.
Proszę stąd.
No nie pan jedzie.
Dokładnie.
Jedź pan, jedź.
Niech pan jedzie.
Jedź. No jedź, no jedź, no jedź. No jedź.
No, normalni.
Ale nie pojadę, no co mam jeść?
No jedź, no
Normalni.
Pan wytłumaczy mojemu dziecku.
jedź, no jedź. Jedź, jedź. No jedź.
Poczeka dziecko na rozrywkę.
Jedź.
Tyle co dyskutujesz, człowiek to by już objechał przez, nie wiem, Kraków.
Jedź.
Nie szkodzi, nie szkodzi.
O Jezu! Ojej!
Boję się!
No i co?
Pierdolona, jak zajebała w
Nie.
My nie mamy
kolano.
Ja jestem na pasach!
ruchu drogowego.
Zapłacimy, bo my mamy
Weź człowieku idź z tą kamerą, bo ci do sądu poda. Nie życzę sobie, żebyś mi robił zdjęcia.
Ja jestem na pasach.
Jeszcze 5 minut, nie może pani poczekać. A czy rozumie pani, że ja już stoję tutaj 15 minut i jestem z dzieckiem do lekarza umówiona?
No to proszę jechać naokoło. Ale traci pani czas. Ale traci pani czas teraz.
Proszę jechać naokoło i już.
Proszę, traci pani czas.
Tak, a pani nie traci czasu.
Nie.
Dobrze. Mam nadzieję, że pani dziecko też kiedyś zdechnie, bo taka głupia baba będzie blokowała drogę.
Proszę pani, na pasach pani stoi.
No i co z tego? Ja mam tak samo prawa stać, jak i pani na pasach.
Nie, ale nie na pasach.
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 Pieszy na pasach też nie ma prawa stać.
Pani też nie ma prawa.
Pieszy też nie ma prawa na pasa stać.
My chodzimy, my chodzimy.
Nie, pani stała przed chwileczką, proszę panią.
Nie, ja pani zwracałam uwagę.
Niech pani cofnie, niech pani cofnie spokojnie.
Dobrze. Nie, nie cofnę.
No to niech pani dzwoni po policję.
Ona ma czas. Ale ja będę robiła, co będę chciała, pan mnie nie będzie
Zobaczcie, z dzieckiem do lekarza jedzie.
Ale pani z dzieckiem do lekarza.
W tamtym kierunku nie ma lekarza, w tamtym są.
Nie idę, bo mnie
A tą jedną osobę pani potrąciła, mamy świadka.
kolano mnie boli.
Tak, potrąciła pani tą osobę.
Tak,
Tak, tak, tak, tak.
Proszę panią, pół tonu niżej. Pół tonu niżej.
Ale to nie.
Pani odjedzie lepiej. Dobrze. Nie, to zobaczymy.
Tak samo jak państwo macie tu prawo być, ja tak samo mam tu prawo być. To jest droga publiczna.
To pani będzie stała do 20.
To jest droga, proszę pana.
Do 20 pani będzie stała.
No.
Masz zdjęcie? Tak? Jedzie policja, słuchajcie, jedzie policja. Ania, policja jedzie.
O.
Macie Państwo, przepraszam, macie Państwo świadomość, że pikieta, protest jest nielegalny?
A tam jest.
To już Was informuję, burmistrz nie wydał zgody na to.
A jest podstemplowany po
Podinspektor Robert Wanko, Wydział Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Wołominie. Czy macie Państwo taką świadomość, że jest to nielegalne?
Zawsze nas straszą tym osoby, bo nic nie robią dla nas.
Ja rozumiem, natomiast jest to nielegalne, ja jestem zobowiązany przestrzegać prawa.
Proszę pana, a jak 4 osoby w szkole, ja mówię głośno, bo może pan nie słyszy, bo to jest szum.
Proszę nie krzyczeć.
4 osoby wypożycza 8 rowerów. Pan dyrektor, sekretarka i jeszcze 2 osoby. Ludzie, i można, skąd te pensje oni biorą?
Ale proszę panią, to już nie do policji.
Boże!
Natomiast zostaniecie państwo nagrani i zostaną skierowane wnioski do sądu rejonowego, bądź mandaty zostaną przyjęte tutaj.
Ja do pana nie mówię, tylko Wołomin nasz...
Rozumiem. Dziękuję państwu.
A tam nic nie robią te osoby, nic nie robią.
Podjedziemy dalej. Rozumiem.
A jeżdżą po 140 na godzinę jeżdżą.
Ja wydrukowałem sobie statut i powiem wam najważniejsze rzeczy z tego statutu. To jest statut wsi Ossów. Co z tego statutu wynika? Wynika to w ten sposób i teraz proszę słuchać wyraźnie. Prawo do udziału w zebraniu mają wszyscy mieszkańcy sołectwa posiadające czynne prawo wyborcze do Rady Miejskiej.
Pełnoletni, no.